Ale kolejny poziom zrobiony, mówię, tutaj mega szybko mijają te levele. Najpewniej będą po dwa jednocześnie na każdy film. I niepotrzebnie zamawiałem trzydzieści miniaturek. O nie! Nowa supermoc. Ale też jej jakoś specjalnie nie lubiłem. Latania nią. Ciekawy pomysł, ale nie lubiłem latania nim.
Wystarczy tych przebieranek! Mieliśmy jechać do lekarza!
Kiedyś pojedziemy. Lecim!
Daj sobie spokój! Nigdy ci się nie uda!
Przestaniesz się wreszcie wygłupiać? Możemy już iść?
Cicho, Globox. Tutaj trzeba Raymana zbić.
To mi się podoba! A oby tak dalej!
Lecim! Rayman zbity. I ostatni obrazek.
Brawo! Tak trzymać! Jesteś debeściak! Możemy już iść?
Nie. Jeszcze jeden. Gdzie tu jest? Ostatni? Tu. Nie są już to takie trudne jazdy, jak kiedyś było dla mnie. I mamy odblokowaną.
No, nareszcie! Trochę się zeszło.
Chyba od cholery punktów się dostaje za zbicie rakietą wroga. W porównaniu do tego, co by się normalnie dostawało, znaczcie. Pytanie, czy one znikają. Czy mogę je wszystkie rozwalić i zebrać od razu jednocześnie? Nie pamiętam tego, czy one znikają. Znikają! Fuck! Znikaj. Moc. No i zniknęły mi. To by się przydała ta lepsza ręka. A, jest <laughs> lepsza ręka, fajnie wiedzieć, dobra. Nic nie widzę, halo. Dobra. I tutaj lecimy. Będzie chyba pierwszy mini-boss. Mhm. Granatami. Coś dziwnie wytrzymalsi. W ogóle zaraz umrę. Nie, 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 nie. Wskakuj. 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 I po... Chyba przez strzał wroga znikł. Noob.
Fajnie, wystarczyło jednego zabić. I bym miał uśpionego kolegę. Dobra, to ja potrzebuję...
Królestwo za flaszkę! Dajcie mi flaszkę soku ze śliwek!
Alkoholik.
Oj, niedobrze. Bardzo niedobrze. Najnowsze technologie w służbie dobrej sprawy bez dwóch zdań. Tylko do czego to?
Dobra, ale ja potrzebuję... Ja potrzebuję wzmocnienia tej rękawicy. Do otwierania bram. Które chyba jest gdzieś u góry. A można go uznać jako bossa. Pozbierajmy sobie wszystko, dopóki mam moc. Czy będzie to? Nie, to jest rakieta. A no jo, dobra. Lecim! Nie wiem, czy dolecisz, bo trochę daleko jesteś. No właśnie. Ale tutaj zaraz padnę na zawał. Trampolina? A nie, dobra. Podobna rzecz. To co pamiętałem, to on miał się zamienić w trampolinę. I słyszałem gdzieś znowu robaczka. Może gdzieś u góry. Na razie pozbierajmy sobie hapeki, bo tak mówię, jakby umieram już.
Mówię ci, obcy. Widziałem ich.
I znowu uciekł mi śpiący sosiek. Właściwie nie wiem, czemu one są. A gdzie jest ostatnia... Tam coś jest. Gdzie jest ostatnia puszka?
Jakoś niewyraźnie się czuję.
A, dobra, pamiętam jak to się zbiera już. Nieważne. To będzie chyba ostatnia, nie? W takim razie. Czyli chyba będzie koniec świata już. Chyba że ta środkowa to jeszcze jest moneta. Nie. Mam trochę więcej hapeków i wszystkie skrzynki zdobyte. Dawaj mi.
Chętnie bym pogadał, ale muszę spadać.
No to zajebiście. Myślałem, że da mi puszkę do otwierania drzwi. Ale diament dający mi miliardy punktów też spoko. Dobra, i gdzie jest robak? Bo go gdzieś tutaj słychać. Tutaj?
Halo, gdzie on jest? Dobra, złapałem go w jakiś sposób. Tylko to muszę otworzyć nadal. Tam jest świnka. Skarbonka. A peki weźmy sobie. A nie, mam full. Nie wiem, może gdzieś dalej będzie. Nie pamiętam akurat tego momentu. Albo tu na dole. Wątpię, ale może. Nie. Dobra, to liczmy na to, że będzie tutaj dalej. Ta puszka. A nie, że to będzie iście faktycznie dalej. Tak, chyba będzie tutaj ona. I kolejna klatka tam była. Czyli faktycznie mi brakowało jednej. Chyba że... A nie, to nie ma tak, że ilość klatek jest to na level, tylko ilość klatek po prostu zebranych. I wtedy się zwiększa bonus, czyli mogłem omijać jakieś już, teoretycznie. Kapeki po prostu będą się zwiększać. To miało być. Wait, coś tu było? Coś, czyli nic. Dobra, później weźmy na początku, rozwalmy wszystko. Misnąłem strzała jeszcze. Dobra, tam jest iście chyba dalej. Więc przydałaby się puszka. Dwie klatki tutaj są do rozwalenia. To chyba była pro, pro, po prostu gdzieś dźwignia. Z tego co kojarzę. Nie. Fajnie. Nie była ona właśnie tutaj gdzieś? Na dole? Bierzmy ten klejnot. Dobrze mi idzie. Zastanawiam sobie, jaką później gierkę ograć. Retro. Znowu w, mi- w miarę retro. Jakąś starszą. Żeby sobie ogrywać raz na jakiś czas jakąś nowszą gierkę, później starszą, nowszą, starszą i tak na przemian w miarę. Przemiennie.
Dobra. Dźwignia gdzie tu jest. I Iwi gdzie tu jest. Chyba że tutaj było. Dźwignia. Mówię, nie pamiętam już tej gry. Aż tak. Choć grałem w nią, mówię, miliony razy, to... To już nie te lata, żeby pamiętać. Wszystko ładnie. Nie, to otwiera was właz w dole. Chyba że tu będzie gdzieś ta beczka. Znaczy puszka. Niżej beczka. A to jest klatek od cholery do otworzenia. Już trzymam. Znalezione. Come on. No właśnie, gdzieś tutaj robaczek powinien być. Gdzie jest ta puszka? Tam jest iście już dalej chyba na dole. Żebym przypadkowo do tego nie wpadł. Tutaj. Chyba. Wolałbym tam nie wskakiwać na razie. Gdzie tu jest puszka, żeby pootwierać miliard drzwi? Tu, tamte zeszłe, wszystkie. Tutaj kolejne. Z... A może tu jest iście dalej? Dobra, zaryzykujmy. Najgorsze jest to, że to nie jest jak... O, tu jest kolega. To jest najgorsze, że to nie jest tak samo jak z Raymanem dwa, że mogę się cofnąć do zeszłych leveli. Ale dobra, spróbujmy. O, jest klatka pierwsza. I z niej może dadzą mi tą puszkę w takim razie.
Chętnie bym pogadał, ale muszę spadać.
Ten sam tekst co ostatnio. Czemu jest animacja pokazywania tego? Przecież już zdobyłem tą puszkę wcześniej. To tylko, że zawsze było pokazywane przy początku. Dobra. Chcę pootwierać wszystkie drzwi. I tamtędy będę musiał wyjść. Dobra, bierzemy puszeczkę. I wychodzimy na zewnątrz, na szybko. Nie mogę o nic zahaczyć. Hmm. Wait, to trzeba jakoś inaczej. To chyba tutaj gdzieś jest puszka. Bo tamtą nie dolecę. Aż tu. Właściwie mogę sobie polatać rakietą i poszukać jej. Wait, coś tutaj było chyba. Chyba, że był grzyb. Mhm. Rakietką mogę się sobie polatać, poszukać jej.
Aha, dobra! Ja rakietą chyba mogę otworzyć te drzwi. Nie, nie mogę. To jest właściwie dziwne, że rękawicą mogę, ale już rakietą nie. Ale dobra. Gdzie to jest w takim razie? Bo to ja jeszcze nie dolecę. Chyba że ona nie ma aż takiego zasięgu po prostu i dlatego nie uderza. Ona trochę slowowała przed tym, tą bramą. Nie, po prostu nie mogę uderzyć w to. O Jezu, gdzie to będzie? Bo chyba nie cofnę aż tak daleko. Chyba że znowu dadzą mi jeszcze jakieś wzmocnienie gdzieś bliżej tutaj. Rozwalają na początku te kolejne drzwi w takim razie. No chyba że się nie uda. Dobrze mi poszło. Da mi coś? Czy klejnot?
Lecę, trzeba nawieść bruty.
Jest coraz dalej. Otwieranie. Jej. Dobra, to powrót. Cześć, Rofle! Co to za hej? Uciekasz z live'a, czy miałaś Z W? Czy jeszcze jakiś inny powód? Ponieważ było trudne animowanie kiedyś nóg i rąk. A, taki rodzaj heja to jest. Siedzi! Miał mieć nogi i ręce kiedyś. Swoją drogą. Ale opowiem ci, dlaczego nie ma. Znaczy właściwie opowiedziałem ci już, dlaczego nie ma. Ale miał mieć. Nogi, ręce, kończyny, w sensie połączenie kończyn. Bo właściwie nogi i ręce ma. No nie, dobra. Ma stopy i dłonie. Dobra, pytanie, jak ja mam dostać się do tamtych drzwi?
No nie, nie no, nie ma szans. Żeby tam dotrzeć. Czyli musiało być gdzieś tutaj jeszcze. Kolejne. Łaź! Nie ma czasu. Wait, a czy czasem on nie da mi jeszcze power-upa kolejnego? Są trzy klatki.
Lecę, trzeba pit wypełnić.
Pit wypełnić. No właśnie, ja muszę też pit wypełnić w końcu. Muszę się za to zabrać. A propos, dzięki za przypomnienie. Dobra, idziemy tutaj. Bo chyba tutaj jest wyjście. Nie ma tu nic innego, nie? Nie. Dobra, to idziemy. Nie wiem, jak tam to otworzyć. Jump! pięćdziesiąt cztery procent tylko zebrane. No masakra. O, mam nowy bonus level. To sobie obejrzymy go, bo muszę jeszcze Z W zrobić sobie. A niestety nie można minimalizować gry jednak.
Rayman, zobacz! Gabinet lekarski! Udało nam się!
Gabinety lekarskie w tej grze są zajebiste. Ale muszę zrobić F trzy. Odpalmy sobie kolejną ekstrasa. Lekcja numer trzysta dwanaście. Tak. Szkoda, że nie powstały takie wydania płytowe tego. Tych pięknych, pouczających filmików. Na ja, jak można zabić Raymana? O, jest ten królik. Znaczy królik, Boże. Ten kangur. Czy właściwie pies. Cholera wie, co to jest. Ten skin był chyba w Raymanie jakimś. No. Sposoby, jak zabić Raymana. Sposób numer trzysta dwanaście nie wyszedł. I to się dostaje za punkty. Odblokowuje dostęp do ukrytych rzeczy. I poziomów. I minigierek. I na samym końcu właśnie dostęp do poziomu jednego. Za ileś punktów, nie wiem ile. Cinematic. Dobra, wait chwilę. Looms Race. W ogóle tutaj było kiedyś dostęp w tej grze. Było, że online mogłaś sobie sprawdzać swoje wyniki z gry. Że właśnie te punkciki napijały się na ranking. Te total score'y. Że mogłaś wejść na specjalną stronę, którą właśnie twórcy Raymana zrobili i mogłaś się pokazać gdzieś w rankingu wtedy. Tylko że szybko z tego zrezygnowali, bo sporo osób oszukiwało, używając cheatów, żeby zdobywać te punkty. Taki, no, lipny sposób, że wszyscy mieli tyle samo punktów. Cała topka prawie.